Witam serdecznie, Przemysław Kostrzewski, firma B A S F, crop manager do spraw upraw sadowniczych, warzywniczych i ziemniaka.
Dzień dobry, Jacek Lewko w firmie B A S F, pracuję w dziale badań i rozwoju. W ramach moich obowiązków zajmuję się doświadczeniami rozwojowymi w uprawach sadowniczych, warzywach i ziemniaków.
Znajdujemy się na polu produkcyjnym z odmianą ziemniaka V R osiemset osiem w miejscowości Gronowice. Ziemniak z przeznaczeniem, em, do produkcji chipsów. Ziemniak wymagający intensywnej ochrony. I w dniu dzisiejszym chciałbym, Jacek, z Tobą porozmawiać na temat zagrożeń, jakie pojawiają się w obecnych czasach na plantacji. Szczególnie myślę tutaj o alternariozie, która z roku na rok staje się coraz groźniejszą, em, chorobą. Jacku, czy mógłbyś parę słów a propos alternariozy powiedzieć?
Alternarioza staje się coraz większym problemem, między innymi w uprawie ziemniaka. Jest to związane z tym, że jest to choroba, której występ-, występowaniu sprzyjają warunki stresowe, czyli to, co mamy w obecnym czasie. Bardzo wysokie temperatury, ale również różnice temperatur między dniem a nocą, między poszczególnymi dniami. W ostatnich dniach temperatura potrafiła spaść o dziesięć stopni z dnia na dzień. Inne czynniki stresowe, które sprzyjają wystąpieniu alternarii, to na przykład susza, która dawała się dosyć intensywnie w znaki.
Warto, myślę, dodać, że alternarioza to też taka choroba, która potrafi nawet od, nie wiem, siedmiu do czternastu cykli rozwojowych przejść w swoim okresie, prawda? Jest bardzo szybką chorobą, podobnie zresztą jak zaraza ziemniaka.
Jest to, jest to choroba, która może nie zabija plantację błyskawicznie, tak jak zaraza, natomiast rozwijając się dosyć szybko, ograniczając powierzchnię asymilacyjną, potrafi w znacznym stopniu obniżyć plon.
Źródła mówią, że straty mogą sięgać różnie od dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, a kto wie, czy jeżeli nie upilnujemy tej choroby, te straty nie będą większe.
Tego nie widać aż tak jak w przypadku zarazy, gdzie w ciągu kilku dni, tygodnia potrafi tą plantację zabić. Natomiast no tutaj to osłabienie przez dłuższy czas ogranicza rozwój roślin, wpływa też, no wpływa na plon, ale też na, potrafi wpłynąć na porażenie bulw.
Tak jest. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wprowadzamy nowy produkt Revyona do ochrony przed właśnie alternariozą. Revyona jest to produkt oparty o e, najnowszej generacji triazol, o Revysol. Możemy go stosować w uprawach ziemniaków trzykrotnie w dawce litr dwadzieścia pięć na hektar. Jest to zupełnie nowe rozwiązanie, rozwiązanie, które zostało przez wiele lat bardzo gruntownie zbadane i doświadczone w praktyce rolniczej, zanim przedstawiliśmy ten produkt naszym klientom. Jacku, czy możesz powiedzieć coś więcej o samej Revyonie?
Revyona charakteryzuje się nowoczesną formulacją, to jest tak zwane S C plus. W porównaniu do zwykłych formulacji S C zawiera dopasowany pod kątem potrzeb właściwości tej substancji czynnej zestaw adiuwantów, które powodują, że ten produkt działa bardzo dobrze. Co jest ważne w przypadku Revysolu i Revyony, ta formulacja pozwala na bardzo dobre działanie, w dużym stopniu uniezależnienie się od warunków pogodowych. Tutaj w przypadku ziemniaka i zabiegów, które wykonywane są latem, bardzo ważna jest wysoka odporność na promieniowanie ultrafioletowe, jak również biorąc pod uwagę niestabilną pogodę, wysoka odporność na zmywanie, jak również szybkie nabywanie tej odporności. W doświadczeniach były też takie doświadczenia, gdzie dwie godziny po zabiegu przez godzinę lub dwie plantacja była po każdym zabiegu była deszczowana w dawce dwudziestu mililitrów opadu na godzinę. I w tych warunkach, zarówno przy godzinnym deszczowaniu i sumie opadu dwadzieścia milimetrów, jak i przy podwójnym opadzie, ta skuteczność produktu w minimalnym stopniu tylko ulegała osłabieniu.
Ten aspekt, aspekt używania produktu właśnie w trudnych warunkach, tej zmienności pogodowej, częstych opadów niestety, no, często jest podnoszony. Jacku, możemy powiedzieć, myślę tutaj przy, w przypadku Revyony jest to produkt, który właściwie po wyschnięciu, jeżeli ciecz robocza na plantacji wyschnie, już działa, już jest, już ta ochrona zaczyna być włączona na plantacji, prawda?
Ochrona zaczyna się wcześniej, natomiast po wyschnięciu
Dokładnie.
Produkt jest w dużej mierze odporny na zmywanie.
Już na zmywanie, tak jest. Czyli Jacku, podsumowując, Revyona to nowej generacji triazol, to działanie dwa razy dłuższe niż standard, to bardzo wytrzy- długa wytrzymałość produktu na promieniowanie U V, co jest istotne w tym okresie, kiedy plantację się chroni. I możemy ją zastosować do trzech razy w sezonie. Tak?
Pamiętając o rotacji z substancjami z in, o innym mechanizmie działania, z innych grup chemicznych.
Tak jest. To jest też ważny element, by nie dopuścić do powstawania ras odpornych alternariozy, co oczywiście jest w interesie naszych klientów, naszych producentów, by używać przez długi okres danych produktów z najwyższą skutecznością, jak to jest możliwe. Drodzy Państwo, tak więc patrząc na to, by na plantacji ziemniaków nie było takich brunatnych plam na liściach, by nie okazało się, że to może być destrukcyjna choroba dla Państwa plantacji, warto sięgnąć po nowe rozwiązanie firmy B A S F, jakim jest fungicyd Revyona.
B A S F. We create chemistry.